Cześć! Z tej strony Szymon, witam na moim kanale. Na wstępie, jak zazwyczaj, zachęcam do zasubskrybowania go. Dzięki temu będziecie na bieżąco z tym, co czytam, wypożyczam, publikuję lub kupuję. A propos rzeczy wypożyczonych, przeczytanych, powiem kilka słów o komiksie Świat mitów Odyseja autorstwa Luca Ferrego. Komiks ten jest wydany przez Egmont, twarda oprawa, to jest akurat gruby komiks, tak się prezentuje grzbiet. Wypożyczyłem go w Książnicy Beskidzkiej w Bielsku-Białej w sekcji dla dzieci. Co jest ważne i ciekawe, co mi się strasznie podoba, że na początek mamy taką wklejkę, gdzie są przedstawieni bogowie olimpijscy. Zeus, Herą na czele, oczywiście Atena, Artemida, Hefajstos, gdzieś tutaj był Hades, Ares, Posejdon. Wszyscy najważniejsi bogowie greccy są wywołani do tablicy. I komiks ten, podobnie jak poprzednie, ma dokładnie ten sam schemat. Czyli mamy mm, komiks sam w sobie, jak sobie zobaczymy jeszcze, tak jest na tyle. Po czym mamy taką, nazwijmy ogólnie, sekcję historyczną, biograficzną, wyjaśnienie, jakieś portrety różnych znanych malarzy i innych artystów. Jakieś tu chyba są rzeźby gdzieś też pokazane zdjęcia, albo mi się wydawało, albo nie. No, jest przykładowa rzeźba. Ogólnie rzecz biorąc, jest tutaj sporo takiego wyjaśnienia, jak ten mit powstawał. Z tyłu są jeszcze pozostałe, które zostały wydane do tej pory, czyli Antygona, Dedal, Ikar, Iliada. No i teraz mamy tą Odyseję i jeszcze wyszedł już po, nawet go czytałem, Edyp? Tak, Edyp. No i te komiksy są bardzo różne, jeżeli chodzi o grubość, bo ten komiks, jeśli dobrze kojarzę, składa się z czterech albo z trzech części. Z czterech. Mamy tak, Gniew Posejdona i ogólnie, co to jest Odyseja? Odyseja jest to opis, zapis, relacja z podróży, czy z powrotu Odyseusza spod Troi do Itaki, która trwa wiele, wiele, dziesięć lat. Odyseusz wyruszył w drogę pełen dumy, zadowolenia, radości z odniesionego triumfu, pełen pychy bym powiedział, no ale tutaj nastąpiły pewnego rodzaju powikłania. No i w pewnym momencie popełnił bardzo duży błąd, ponieważ tutaj był, jeśli dobrze pamiętam, Cyklop Polifem i Odyseusz go okaleczył, jeśli dobrze widzę, tak, okaleczył. I za okaleczenie Cyklopa, który był synem Posejdona, Posejdon zaczął się mścić i utrudniać podróż.
Odyseusz spotkał wiele przygód na swojej, w czasie swojej podróży, różnych. Mamy tutaj czarodziejkę Kirkę, czy tak, czarodziejkę Kirkę, czyli drugi rozdział. Wiele, wiele różnego rodzaju przygód. Aczkolwiek trzeba przyznać, że on się zmieniał, nasz główny bohater. Zaczął jako był, wydaje mi się, nad wyraz dumny, a później troszeczkę spokorniał. Przynajmniej ja tak odniosłem wrażenie, bo miałem wrażenie, że generalnie Odyseusz sporo tej tułaczki ma troszeczkę na własne życzenie. To, co powiedziałem na początku, pycha, samozadowolenie. Tutaj mamy podstęp Penelopy. A to jest chyba już finał? Czy... Nie pamiętam, czy to był finał, czy nie. No i, i nie, nie był finał. I ostatnie zwycięstwo Odysa, czyli cztery rozdziały. Można powiedzieć, że tak, dwa są, jak Odys jest gdzieś tam w drodze, ale dwa i jeden jest na pewno w całości po powrocie Odysa, natomiast no, półtora jest o tym, jak już Odyseusz wrócił do Itaki. Tylko powrót do Itaki to nie była taka oczywista oczywistość, taka łatwa sprawa, gdyż królowa Penelopa, dziesięć lat nie było Odyseusza. Ponad dziesięć, chyba dwadzieścia go nie było, bo jeśli dobrze pamiętam, to dziesięć lat oni płynęli i trwa wyprawa trojańska i dziesięć lat wracał, czyli około dwudziestu lat nie było Odyseusza. I ona cały czas mu pozostała wierna i nie poz-, nikt inny nie zasiadł na tronie Itaki, co jest w pewnym sensie ewenementem. To jest taka, taki mit, taka legenda. Z tego powstały też pewnego rodzaju powiedzenia typu wierność Penelopy, czy dążenie do domu, że każdy chce dążyć do swojej Itaki, czyli tęsknota za domem, tęsknota za Itaką. Ogólnie rzecz biorąc, komiks czytał mi się dobrze, lepiej w drugiej części. Początek miałem problem z tym, że pewnego rodzaju zwyczaje Greków, czyli w tym wypadku Odysa i innych jego pobratymców, nie do końca mi pasowały pod względem takich wyborów moralnych, czy coś takiego. No ich zachowanie moim zdaniem było takie niegodne. Z czasem zaczynałem dostrzegać, że pewnego rodzaju wynikają, pewne rzeczy wynikają z tradycji kulturowych, różnic wychowawczych, czy w ogóle świata, w którym przedstawionego. Aczkolwiek troszeczkę potrwało, zanim się przestawiłem. Oczywiście jest to mit. Więc te klasyczne elementy mitów, szczególnie greckich, czyli to, że bogowie igrają ze śmiertelnikami, są tu obecne. Zarówno Posejdon, który wskazuje na, na tułaczkę, jak i inni bogowie, którzy powiedzmy mieszają być może w drugą stronę. Nie pamiętam, jak Odyseja była w oryginale. Nie pamiętam tego. Zresztą oryginał to z tego, co kojarzę, to tak była opowieść z ust do ust przekazywana. Więc nie mam porównania, na ile ta adaptacja komiksowa odbiega od przyjętego wzorca, na ile jest ona wiarygodna.
Aczkolwiek powiem, że właśnie czytało się bardzo fajnie. Kilka naprawdę, naprawdę sprytnych zabiegów. Graficznie bardzo dobrze. Sens to ma. Oczywiście pewne rzeczy mogą koleć w oczy z uwagi na charakter właśnie tego świata, który jest zupełnie inny od naszego. Ze swojej strony polecam. Jeżeli lubicie mitologię, to jak najbardziej powinniście się udać do Książnicy Beskidzkiej w sekcji dla dzieci. Macie tam wszystkie dotychczas wydane pozycje ze światów mitów. Naprawdę warto poczytać. Jeżeli potrzebujesz jako lekturę poczytać trochę o mitach greckich, a nie chce ci się czytać całej książki bądź przykładu, komiks jest bardzo fajną adaptacją, bo przynajmniej będziesz cokolwiek wiedzieć o tym, jak to mogło wyglądać wtedy. Z mojej strony to tyle. Trzymajcie się. Do następnego razu. Cześć.